14 marca 1946 roku w tym miejscu, dokładnie za nami, w budynku plebanii parafii Pętkowice, został zamordowany proboszcz tutejszej parafii, ksiądz Jan Trojnar. Okoliczności tego mordu nie zostały wyjaśnione do tej pory. Nasuwa się tu pytanie, czy za jego zabójstwo odpowiedzialni są funkcjonariusze Urzędu Bezpieczeństwa, czy zwykła banda rabunkowa. Mimo upływu ponad 60 lat ta zagadka zostaje niewyjaśniona do tej pory. Ksiądz Jan Trojnar urodził się w 1907 roku, 17 sierpnia, w miejscowości Smolarzyny w powiecie łańcuckim, jako syn Jana i Marii z domu Kloc. Ukończył w tamtej miejscowości szkołę powszechną. Następnie wyemigrował tutaj na teren Kielecczyzny. Postanowił dalej się tu kształcić i rozpoczął naukę w gimnazjum w Sandomierzu. W okresie młodzieńczym ksiądz Jan Trojnar borykał się z kłopotami zdrowotnymi. To spowodowało, iż musiał powtarzać on jedną klasę gimnazjum. Jednakże już wówczas odczuwał powołanie, postanowił poświęcić się stanowi kapłańskiemu. W 1929 roku rozpoczął on dalszą edukację jako alumn seminarium duchownego w Sandomierzu. Seminarium duchowne ukończył w roku 1935, uzyskując święcenia kapłańskie. Był wikariuszem w następnych latach, m.in. w parafii Momina na terenie województwa kieleckiego, parafii Waśniów i dopiero tutaj pod koniec okupacji hitlerowskiej w roku 1945 został oddelegowany przez biskupa Jana Kantego Lorka na stanowisko proboszcza w parafii Pętkowice.
Tutaj był ołtarz wtedy. I się kończył kościół tutaj. Tego nowego nie było.
Taki malutki kościół.
Taki malutki kościół.
Pochodził z bardzo biednej rzeszowskiej, spodrzeszowskiej wsi. No, doświadczył wielu trudności, kłopotów, wylewał San, zalewał im pola, niszczył domostwa. Także on to przeżywał. I to, co ludzie tam podkreślali, przyszedł, bo poprawię, że nie było od 1943 roku, tylko od 1945 roku, po zakończeniu działań wojennych. Przyszedł, został mianowany przez księdza biskupa, wcześniej był wikariuszem w Mominie, parafii Momina, z drugiej strony Ostrowca. Przyszedł i ciekawa rzecz, on, syn gospodarza, własnymi prawie rękami, to co ludzie mówili, zbudował taką jakby obórkę z kamienia. Zadbał o te gospodarskie budynki, był bardzo pracowity, pracował wiele sam fizycznie. Przy tym ludzie tam religijnie obojętni byli, więc tak troszeczkę przyglądali się, ale byli zachwyceni wręcz tą postawą księdza, który przychodzi, oprócz tego, że prowadzi działalność duszpasterską, równocześnie dużo pracuje fizycznie przy odbudowie tych budynków gospodarczych, plebanii. Także tutaj to był bardzo podziwiany, krótki okres, bo od 1945 roku niecały rok był, do marca, 14 marca 1946 roku.
Dla parafian był przystępny i chętnie do nich się zbliżał. W rozmowie był w tych warunkach może za szczery i posługiwał się często gwarą chłopską nawet w kazaniach, a to zdaje się mogło niektórych razić. W załatwianiu spraw z parafianami kierował się wyrozumiałością i dobrocią. Nic więc dziwnego, że parafianie wspominają go jak najlepiej. W czasie blisko rocznej swej pracy był tu okradany, obrzucany kamieniami, a wreszcie zamordowany po dwugodzinnych torturach fizycznych i moralnych.
14 marca 1946 roku w godzinach wieczornych, między godziną 18 a 20 do plebanii w Pętkowicach przybyła grupa czterech osób ubranych w mundury wojskowe. Wówczas to ksiądz Jan Trojnar, proboszcz, załatwiał sprawy związane z działalnością parafii wraz z kilkoma okolicznymi parafianami. Parafianie ci zostali zamknięci w oddzielnym pomieszczeniu. Natomiast ksiądz Jan Trojnar poddany został torturom. Osobnicy ci pobili go w bestialski sposób, wykorzystując do tego celu na przykład nogi od krzesełek, nogi od połamanego stołu. Został on zmasakrowany. Powybijano mu praktycznie wszystkie zęby, połamano żebra.
Gdzie ten kamień stoi, to był środkowy pokój, co był ksiądz w nim zamordowany. Wejście było od kuchni jedno, a drugie było wejście za tym dużym pokojem. Też było wejście, ganeczek był taki mały i się wchodziło drzwi. Ludzie takie były, już nie żyją z kolonii, co spisywały umowę, one przyszły, kazały się im na podłogę położyć.
A to wtedy jak no to wtedy jak księdza.
Pierzynami przykryte były, nie wolno się było ruszyć, a one księdza biły. Gosposia musiała im jedzenie naszykować, przecież jedzenia ile stało na stole i był mordowany. Bity.
Świadkowie, którzy znajdowali się za ścianą w sąsiednim pomieszczeniu, słyszeli niektóre zdania wypowiadane przez oprawców i przez księdza Jana Trojnara. Niektóre zdania dają wiele do myślenia. Na przykład zabójcy pytali się, czy ksiądz Trojnar należy do jakiejś partii politycznej. Za chwilę padało pytanie o pieniądze. Po jakimś czasie ksiądz Trojnar został wyprowadzony z budynku plebanii, następnie podprowadzony do Tej studni oblano go lodowatą wodą, następnie wprowadzono po raz kolejny do budynku plebanii i ponownie poddano torturom. Gdy ksiądz był już u skraju wyczerpania, oddano dwa strzały w jego głowę. Z materiałów archiwalnych wynika, że był to rewolwer oraz karabin produkcji radzieckiej. Strzał spowodował, iż głowa rozpadła się na cztery kawałki. Cały pokój został zbryzgany krwią oraz mózgiem duchownego. Widok był makabryczny.
Było to 15 marca 1946 roku wcześnie rano. Przybywa posłaniec z Pytkowic i donosi, że wczoraj wieczorem, to jest 14 marca, w okrutny sposób zamordowano proboszcza świętej pamięci księdza Jana Trojnara. W Bałtowie byłem sam. Jako najbliższy sąsiad miałem obowiązek przybyć najprędzej na miejsce nieszczęśliwego wypadku. Tego, co ujrzałem, zapewne nigdy nie zapomnę. Na podłodze przy oknie od podwórka leżały zwłoki świętej pamięci księdza Trojnara. Leżał zwrócony twarzą do podłogi. Rozbita czaszka i rozlany po podłodze mózg przedstawiał widok wstrząsający. Zbryzgane krwią ściany, podłoga i książki zdawały się aż nadto potwierdzać opowiadanie świadków o okropnych torturach, jakie zadawali mordercy przed śmiercią świętej pamięci księdzu Trojnarowi. Zginął śmiercią męczeńską za to, że się odważył tu pracować dla zagrożonej herezją choduryzmu placówki rzymskokatolickiej. Każdy to aż nadto rozumiał. Nie był to przecież zwykły bandycki napad rabunkowy, bo cóż tu można było zrabować? Przecież to najbiedniejsza parafia. Zresztą był już okradany. Mordercom oddawał wszystko, co miał, ale oni nie po to przyszli. Przyszli, aby go męczyć, aby przez dokonane okrucieństwo raz na zawsze zlikwidować tu rzymskokatolicką placówkę.
Ten konflikt właśnie dwóch wyznań był bardzo mocny, szczególnie przed wojną. To jeszcze troszeczkę trwało w czasie wojny i później po wojnie zostało wzmocnione tym, że władze komunistyczne zaczęły popierać to wyznanie polsko-katolickie, a jako takie zwalczające wyznanie rzymskokatolickie było popierane. On w te sprawy się nie angażował. Mówiono, ludzie, był bardzo pokojowo nastawiony zarówno do tych tak zwanych chodrowców, jak i do swoich, także politycznie był neutralny, nie zabierał nawet te dziejące się wypadki wtedy, no rozwój był dosyć raptowny, bo to nagle przychodził jakiś nowy system. Wtedy jeszcze do końca się nie ujawniał ten system, ale już jakieś oznaki dawane były, że to będzie system ateistyczny, przeciwny Kościołowi. On w te rzeczy się polityczne się nie angażował. On się angażował bardzo mocno w pracę fizyczną. Był takim typowym gospodarzem ze wsi.
I ludzie go wtedy właśnie podziwiali, co było nie na rękę właśnie temu wyznaniu polsko-katolickiemu. Być może, że jakiś impuls poszedł od tego księdza, który tam wtedy był, a główny impuls poszedł też i od UB, który wtedy no, księdza Domańskiego 2 tygodnie wcześniej zabito i jako kontynuację taka no, księży katolickich niszczyć i wtedy ci złapali jakby wiatr w żagle, ci chodrowcy, i zgłosili, że oni prawdopodobnie, ja tak podejrzewam, że oni mogą zamordować tego księdza, a tutaj UB prawdopodobnie się zgodziło i później tuszowało oczywiście tę sprawę. Niby prowadziło jakieś śledztwo, ale śledztwo do niczego nie doprowadziło. Zresztą nie można do tej pory, ja nie mogłem, nie wiadomo jak to jeszcze będzie, dotrzeć do materiałów właśnie prowadzonych wtedy przez UB. Czy zachowały się, czy zostały zniszczone, trudno powiedzieć.
W pierwszych latach po zakończeniu II wojny światowej na terenie Pętkowic funkcjonowały dwa kościoły: Kościół rzymskokatolicki oraz Kościół Narodowy. Władze komunistyczne skutecznie wbijały klin pomiędzy wyznawców Kościoła katolickiego i narodowego. Znajdujemy się w tej chwili przed budynkiem, w którym mieścił się w latach 1945-1956 Powiatowy Urząd Bezpieczeństwa Publicznego w Ostrowcu Świętokrzyskim, który wraz z Powiatowym Urzędem Bezpieczeństwa Publicznego w Starachowicach wszczął rzekomo śledztwo po śmierci księdza Jana Trojnara. Ale bezpieka nie kwapiła się zbytnio z ustaleniem sprawców tego mordu. Świadczy o tym fakt, że dopiero tydzień po zabójstwie księdza Trojnara pojawił się tam patrol milicji obywatelskiej, a następnie pracownicy Urzędu Bezpieczeństwa, którzy spisali protokół.
Jedynymi wzmiankami, które znajdują się teraz w zasobach Archiwum Instytutu Pamięci Narodowej, a wytworzone one zostały przez organa bezpieczeństwa, są informacje o tym, że śledztwo jest prowadzone, okoliczności śmierci księdza są niejasne, a najprawdopodobniej był to napad rabunkowy. Poza tym nie ma żadnych innych informacji świadczących o prowadzonym dochodzeniu. Z relacji oraz z materiałów wspomnieniowych za ów mord są podejrzani partyzanci ze zgrupowania Armii Ludowej, którzy zamieszkiwali właśnie Pętkowice, Okół i tamte najbliższe okolice. Czyli to środowisko byłych żołnierzy Armii Ludowej było doskonale znane bezpiece. Być może próbowali oni chronić swych kolegów, swych nawet podkomendnych, próbowano zatuszować okoliczności tej śmierci.
Mimo że wszyscy wiedzieli, UB też na pewno wiedziało, nie wykryto tych sprawców i po prostu tuszowano, żeby, zresztą wprowadzano takie wersje, że ze względów politycznych ksiądz Trojnar został przez przeciwników politycznych. Ksiądz Trojnar z okresu wojny nie angażował się ani w partyzantkę, ani w jakąkolwiek działalność, także trudno go podejrzewać o to, żeby był zaangażowany politycznie. Druga sprawa, że też druga wersja, no, rabunkowy, taki mord na tle rabunkowym. Ksiądz Trojnar oddawał im wszystko, nie chodziło nic, prawie że nie zabrali tam jakieś drobiazgi, tylko zabrali. I ciekawa, list księży biskupów z którejś niedzieli wcześniejszej, w której tam właśnie biskupi w jakiś sposób odnosili się do tych zmian dokonujących się w PRL-u. Więc nie był ani to mord rabunkowy, ani mord na tle politycznym. To, co opowiada, właśnie pisze w kronice ksiądz Julian Banaś, następca księdza Trojnara, był to mord dokonany przez parafian parafii polsko-katolickiej w Okole, dlatego tak okrutny, żeby przestraszyć księży, którzy by ewentualnie chcieli tam przyjść, żeby się bali, że zostaną w podobny sposób zamordowani i żeby odstraszyć i żeby parafia tam rzymskokatolicka w Pętkowicach przestała istnieć, ludzie by poszli wtedy do parafii polsko-katolickiej dookoła. No i w ten sposób powiększyli grono tych parafian, tej parafii tak zwanej chodorowskiej, bo tak też się określa to wyznanie.
Właśnie, a ponieważ ci mordercy byli no, prawdopodobnie według relacji ludzi wcześniej, w czasie wojny, członkami Armii Ludowej czy Gwardii Ludowej, mieli broń, podejrzewam, że bardzo ściśle współpracowali z władzami, również z Urzędem Bezpieczeństwa.
Zapamiętałyście panie ten dzień, kiedy zwłoki księdza Trojnara były przewożone do Ostrowca i czy tutaj ludzie właśnie z Pętkowic brali udział również w tym pochodzie pogrzebowym?
Tak, była procesja, odprowadzony był tam za Pętkowice do krzyża. Mój tatuś wiózł go na wozie. Wozem i ludzie, bardzo dużo, dużo było ludzi, odprowadzili tam go i tam dopiero pojechał sam już, a ludzie się wrócili.
Ksiądz ten Julian Banaś pisze, że byli przygnębieni, zasmuceni, stali nad tą trumną, później już w kościele, ze spuszczonymi głowami. Z jednej strony świadomość tej niesprawiedliwości, która się dokonała, z drugiej strony bezsiła, brak możliwości reakcji na to wszystko.
W czasie ofiary Najświętszej i modlitwy wśród ogólnej ciszy smutek zdawał się potężnieć, aż wreszcie wybuchnął ogromnym płaczem. Podobnie jak pierwsi chrześcijanie uczynili wielki płacz na pogrzebie pierwszego męczennika, świętego Szczepana, tak tutaj cały kościół zanosił się płaczem i ja również nie mogłem powstrzymać łez.
21 marca 1946 roku ksiądz Jan Trojnar został przewieziony konnym wozem z Pętkowic do Ostrowca Świętokrzyskiego, a konkretnie do dzielnicy Koszary. Stamtąd mieszkańcy Pętkowic oraz Ostrowca Świętokrzyskiego kondukt pogrzebowy pieszo przemieszczał się w kierunku miejscowego cmentarza.
Naturalnie proboszcz parafii zostaje zamordowany czy umiera, chowany jest na miejscowym cmentarzu w Pętkowicach. Prawdopodobnie to, co ludzie mówią, przygotowano taki katakumbę pod grób księdza Trojnara i wtedy ci zabójcy, czy ich jacyś poplecznicy zaczęli straszyć tych ludzi, że spróbujecie tu pochować księdza Trojnara, to my granatem rozbijemy, wrzucimy do tego grobowca, rozwalimy ten grób. I pod wpływem, tak to właśnie ludzie relacjonowali, pod wpływem Tego zastraszania widać było, jak bardzo ci zabójcy byli pewni siebie, jak byli bezkarni, czuli się bezkarnie, że do tego stopnia, że nawet nie pozwolili pochować księdza proboszcza na miejscowym parafialnym cmentarzu. I wtedy zdecydowano, księża zdecydowali, że będzie pochowany w Ostrowcu, tam takie miejsce trochę 22 km od Pętkowic, trochę oddalone, no i tam będzie w miarę można spokojnie pochować tego księdza, żeby tutaj nie narażać na jakieś zdewastowanie tego grobu. Następcą księdza Jana Trojnara był ksiądz Julian Banaś, wikariusz parafii sąsiedniej Bałtów, który po śmierci księdza Trojnara został oddelegowany przez księdza biskupa sandomierskiego do pracy w parafii Pętkowice. Przez pierwszy okres czasu po tej strasznym mordzie no, nie odważył się przyjechać do Pętkowic, zamieszkać na plebanii, tylko dojeżdżał do parafii z sąsiedniej parafii odległej o 6 km z Bałtowa. Jednak po pewnym czasie, gdy już ten strach trochę przeszedł, jak sam pisze w kronice parafii Pętkowice, zdecydował jednak, zdając się na opatrzność Bożą, na przeprowadzenie się na plebanię do Pętkowic. W międzyczasie, ponieważ plebania była pusta, a on nie miał gdzie mieszkać, zamieszkał tam młynarz Albekier, któremu młyn spalono w czasie wojny i zamieszkał w jednym z pokoi plebanii w Pętkowicach. Ksiądz Banaś przeprowadził się do następnych pokoi i tak we dwóch mieszkali. I oto, gdy zaczął uczyć w szkole, tak jak sam pisze, Chodorowcy byli niezadowoleni. Ksiądz Chodorowski, ówczesny tam pełniący obowiązki duszpasterza w parafii polsko-katolickiej, nawet zajrzał do niego do sali na religię i powiedział, żeby uważał, bo jego może to spotkać co poprzednika. I kilka dni po tym ostrzeżeniu, w nocy, jak sam opisuje, obudziły go strzały wokół plebanii, w ściany, w okna.
W nocy zbudziły mnie strzały około plebanii. Zorientowałem się od razu, o co chodzi. Jedyny ratunek widziałem w Bogu. Ubrawszy się na klęczkach, odmawiałem pod Twoją obronę. Strzały posypały się w okno i ścianę. A potem do sąsiedniego pokoju, gdzie mieszkał młynarz, wpadł jeden z bandytów, pytając i o młynarza, i o księdza. Za nim przyleciał pies duchownego Chodurowskiego. Nie wiadomo dlaczego spod okien pouciekali bandyci, a i ten w mieszkaniu, widząc się osamotnionym, również wycofał się i uciekł.
Stała się dziwna rzecz. Nagle ci ludzie mający broń, strzelający dla nadania sobie animuszu w powietrze, po ścianach plebanii, nagle uciekli. Co się stało? Tego ten ksiądz nie wiedział, nie opisał tutaj w tym swojej relacji z tego wydarzenia. Niemniej ten, gdy usłyszał nagle, że wszystko ucichło, wyszedł na zewnątrz, zobaczył, że nikogo nie ma, również uciekł. Natomiast jego następca, księdza Banasia, ksiądz Chyżewski, Julian, opisał relację pani Jasieńskiej, byłej właścicielki ziemskiej, sąsiadki plebanii zresztą, która opowiadała, że dlaczego oni uciekli. Otóż miało tak się zdarzyć, że ci ludzie strzelający, mający prawdopodobnie zabić również tego księdza Banasia, następcę księdza Trojnara, najpierw chcieli go wyciągnąć chyba na zewnątrz i wtedy go zabić, w jaki sposób nie bardzo wiadomo. Nagle ukazał im się, tak ludzie opowiadali, ukazał im się zamordowany ksiądz Trojnar i powiedział do nich, czy jeden wam nie wystarczy?
W latach PRL-u, prawdopodobnie w latach 60. nie udało mi się uzyskać konkretnych informacji, kiedy miało to miejsce, ufundowano mu ten pomnik i wówczas to ktoś w odruchu protestu, w odruchu jak gdyby ukazania prawdy, kto tutaj spoczywa, wyrył ten napis. Oddał życie za Kościół.